Jeżeli masz pracę biurową, to pokażę Ci cztery narzędzia, które powinieneś znać. Perplexity AI to genialne narzędzie do robienia researchu. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz znaleźć jakieś informacje na szybko, czy przygotować bardziej kompleksowy research, to narzędzie świetnie się sprawdzi. Dodatkowo można tam skorzystać z funkcji przeszukiwania całego internetu lub skupienia się na konkretnych stronach internetowych, takich jak Wikipedia. Drugim narzędziem, które świetnie sprawdza się przy marketingu, jest Clipboard. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz wygenerować jakiś obraz, czy może usunąć jakiś niechciany element, bądź jakieś napisy, to Clipboard świetnie się sprawdzi. Jest to narzędzie oczywiście oparte o sztuczną inteligencję, które znacznie ułatwia edycję grafiki. Trzecim narzędziem jest znany i kochany klasyk, czyli ChatGPT. Świetnie sprawdza się przy odpowiadaniu na łatwe oraz te trudniejsze pytania oraz znakomicie sprawdza się przy tworzeniu bądź redagowaniu różnego rodzaju tekstów. Ostatnim narzędziem jest strona internetowa wandi.com. To internetowy zbiór narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, który może Was wspomóc na wielu płaszczyznach. Są tam narzędzia w większości w postaci chatbotów, które na przykład mogą Wam pomóc w programowaniu, bądź wygenerują za Was jakiś nagłówek do filmu na YouTube bądź Instagram. Zapisz ten film na później, żeby nie zapomnieć o tych narzędziach oraz do zobaczenia w następnym materiale.